W dzisiejszym odcinku pokażę Wam 5 trików, których możecie się nauczyć w jeden dzień, także zapraszam do oglądania. Pierwszym z trików będzie Nose Stall Shove It Out. Za chwilę pokażę Wam kilka przebitek i będę w tym momencie opowiadał mniej więcej, jak to wszystko wygląda. Moi drodzy, nose stall to nic innego jak wskoczenie lub najechanie na przeszkodę nosem. Czyli najeżdżamy na przeszkodę, stajemy na niej i w tym momencie przychodzi to, które mamy zrobić, czyli shove it out. Jeżeli nie umiecie shove ita w jeździe, nic nie szkodzi, ponieważ w tym miejscu jest o wiele łatwiej go zrobić, ponieważ po pierwsze stoimy w miejscu, no i nic nam nie grozi tak naprawdę. Więc najeżdżamy na przeszkodę albo na nią naskakujemy, jedziemy do niej frontalnie, naskakujemy na nią. Najlepiej robić to jednak z ollie, nawet jakby to miało być jakieś malutkie ollie, to lepiej robić to z ollie, ponieważ lepiej to wygląda. Naskakujemy, po czym robimy lekkiego shove-ita, szuramy tylną nogą, obraca się deska 180 stopni, lądujemy, odjeżdżamy. To jest pierwszy trik i jest on naprawdę prosty, choć może wyglądać na troszeczkę trudny, lecz uwierzcie, jak podzielicie sobie go na kilka części, to wyjdzie naprawdę na banalny trik. Proponuję najpierw nauczyć się naskakiwać, później sobie stanąć na krawężniku, na przykład tak jak ja to tutaj robiłem, stanąć sobie na krawężniku i z samego krawężnika próbować tego shove-ita, szurając tylną nogą. Jeżeli będziecie chcieli jakieś poradniki z tych trików, takie kompletne, to dajcie znać w komentarzach, bo dzisiaj nie robimy to jako poradniki, tylko pokazuję po prostu 5 trików, które możecie wykorzystać i nauczyć się w jeden dzień. Drugim trikiem jest body varial. Nic innego jak obrót ciałem na język polski. Jest to body varial, czyli obrót ciałem, obracamy się na naszej deskorolce i można to naprawdę wykorzystać na wiele ciekawych sposobów. Możecie to wykorzystać na przykład robiąc body varial, a później piąty trik, którego dzisiaj się będziecie uczyć, czyli fakie shove it. Jest to naprawdę fajne połączenie, fajnie to wygląda i można to wykorzystywać w wielu płaszczyznach. Wszystko zależy od waszej kreatywności, także jeżeli wymyślicie coś fajnego z body varialem, oznaczcie mnie na Instagramie gorgo_777 z hashtagiem Gorgo Challenge. Wtedy wpadnę do Was, skomentuję, obejrzę filmik i możliwe, że wylądujecie nawet w jakimś Gorgo Challenge odcinku. Jeżeli nie wiecie co to, to playlista do Gorgo Challenge znajduje się tutaj pod filmem, więc zapraszam do opisu. Ale najpierw łapka w górę, subskrypcja jak jesteście nowi i komentarzyk później. Zobaczycie co dalej. Kolejna rzecz, do której już mam poradnik, to nic innego jak drop-in, czyli zjazd. Jednak umówmy się, że w jeden dzień, jeżeli nie umiecie za dobrze jeszcze jeździć na przykład na deskorolce, no to w pierwszy dzień zjeżdżać z rampy czy coś, to by mogło być trochę zabójstwo. <laughs> No tak to już jest. Ale możecie znaleźć jakiś bank, albo możecie jakiś znaleźć zwykły zjazd. Ja specjalnie dla Was pojechałem na jedną miejscóweczkę, która nie jest ani skateparkiem, ani niczym. Jest to po prostu zwykła droga pochyła, na której zrobiłem dla Was dropina. Możecie go zobaczyć teraz.
Ok, jesteśmy już z powrotem, słuchajcie, stajemy na tyle, stajemy na tak zwanym tailu, po czym przechylamy się do przodu. Cały poradnik, jak zrobić drop-ina, znajdziecie na moim kanale. Link oczywiście również w opisie. Nie będę tutaj tłumaczył, ponieważ to jest po prostu zestawienie 5 trików dla początkujących. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Nad czwartym trikiem zastanawiałem się, jaki dać i postanowiłem, że dam jeden trik z trików freestyle'owych. Totalnie początkujący. Jest to Primo Stand albo Primo Lunge, zależy jak to tam się mówi. <laughs> O, Primo Stand to jest trik, w którym pochylamy się albo do przodu, albo do tyłu. Zaraz zobaczycie sobie przebitki i lądujemy na naszych kółeczkach. Po prostu deska się obraca bokiem, lądujemy na kółeczkach i z tej pozycji możemy zrobić bardzo dużo ciekawych rzeczy związanych z freestylem. Ja się freestylu akurat nie uczę, ale uważam, że fajnie było wplątać tutaj właśnie ten jeden trik, ponieważ może ktoś z Was złapie zajawę na freestyle. Będziecie mogli sobie pooglądać. Na przykład Rafał Lipiec bardzo fajnie jeździ, mój moderator z grupy, na którą Was zapraszam. Rafał Lipiec fajnie jeździ na freestyle'owcem, jest deskorolkowym, możecie sobie poglądać, jakie on rzeczy robi. Jeżeli zwykła deskorolka Wam się na przykład nie podoba, to może akurat spodoba Wam się freestyle. Dlatego dałem to tutaj. Ja nie jestem jakiś specjal od freestyli, ale uważam, że fajnie dać do tego zestawienia właśnie jeden trik z freestylu, który będziecie mogli wykorzystać i może złapać nawet zajawę. Jeżeli chodzi o grupę, moi drodzy, no to serdecznie Was zapraszam. Deskorolka dla początkujących i zaawansowanych. Jest to moja grupa, na której mamy ponad 12 tysięcy osób. Uczymy ludzi jeździć, mamy dużo specjalistów, mamy dużo fajnych firm, które z nami współpracują, pomagamy znaleźć różnego rodzaju sprzęty dla początkujących. Wszystko znajdziecie oczywiście w regulaminie naszej grupy. Zapraszam serdecznie, standardowo link w opisie i lecimy do ostatniego punktu. No, a ostatni punkt, no to jak dobrze wiecie, albo już jeżeli oglądacie z uwagą do samego końca, no to dobrze wiecie, że ostatnim punktem, ostatnim trikiem na dzisiaj w naszym zestawieniu jest nic innego jak fakie shove-it, który naprawdę jest prosty. Jeżeli nie wiecie, co to jest fakie, zapraszam do mojego filmiku Podstawy jazdy na deskorolce, który osiągnął już ponad 250 tysięcy wyświetleń. Jest bardzo fajny na początek dla osób, które nie rozumieją pewnych podstaw związanych z deskorolką. Ja tutaj tego nie będę omawiał. Możecie teraz zobaczyć, jak wygląda ten trik. Jest to po prostu shove-it z jazdą na fakie.
Wygląda nawet fajnie, nie? I do tego możecie później na przykład połączyć sobie body variala i fakie shove-it, o którym wspominałem już wcześniej, czyli jeden z trików poprzednich plus ten piąty, tak? I bardzo fajnie to będzie wyglądać. Robimy body varial, od razu się przestawiamy, dzięki body varialowi się przestawiamy jakby na fakie, robimy sobie na przykład fakie shove-it. Bardzo fajne, bardzo ładne i spoko, można się nauczyć wszystkiego naprawdę. W jeden dzień, moi drodzy, w jeden dzień się możecie nauczyć wszystkiego, naprawdę. Uwierzcie mi. Oczywiście to nie znaczy, że każdy się nauczy, bo każdy jeździ inaczej, nie? Jednak są to naprawdę podstawowe triki, które myślę, że nie sprawią Wam większego problemu. Jeżeli chcecie jakieś poradniki, albo jakieś specjalne vlogi, albo chcecie, żebym wpadł do Was na skatepark i jest on powiedzmy niedaleko Opola, albo tam do 200-300 km, dajcie znać w komentarzach, ponieważ robimy zwiedzanie skateparków, na które zapraszam do mojej playlisty, która znajduje się <laughs> również w opisie. Ile razy ja będę o tym opisie mówił, no ale no niestety nigdzie indziej tego się nie da wcisnąć. Macie tam playlistę, w której zwiedzam skateparki, zwiedziłem jak na razie 3 skateparki, ponieważ seria dopiero się zaczyna i zapraszam również na moją serię Od zera do skatera, którą lada moment będziemy reaktywować, ponieważ Sajo już wrócił i będziemy niedługo ćwiczyć. Jest to seria, w której uczę moich znajomych od podstaw jeździć na deskorolce, a wyszło już chyba 3 albo 4 odcinki, więc śmiało zapraszam do listy na dole, oglądajcie. Wszystkiego dobrego, żegnam się z wami. Pamiętajcie, łapka w górę jak się podobało, subskrypcja jak jesteście nowi i dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym filmiku i jaki byście chcieli kolejny. Wszystkiego dobrego. Yo!